Będzie Marunio wbije za trzy, dwa, jeden, zero. No i masz.
Dzień dobry.
Zostaw Wojtka sta, kurwa! T L K to wolność, T L K to nadzieja. Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, pan Marcel będzie poganiał.
Uwaga, mam bombę w plecaku! Uwaga, mam bombę w plecaku!
Nie. Wyobraź sobie, że ktoś to słyszał. O Boże. Uwaga, mam bombę w plecaku. Uwaga, mam bombę.
Oh, is he actually fine?
Zobacz czat.
No, he, I think he's going down. Yep, there he goes.
Kaszkaj. Kaszkaj, spierdalaj.
Nissan Qashqai.
Nissan Kaszkaj. To tak się pisze.
Yeah, the one you missed before, right?
The one on the street here. Na dwa to jest, ja pierdolę, trzydzieści jeden tysięcy kurwa juli. To jest trzydzieści jeden kilo juli, jak on pierdolnie w kogoś. Chuj. To tak jakby, to tak jakby w ciebie motocykl wjechał. Jezus, jaki pizdy dostał. Jezu. Pierdolę. Kurwa, co za jebany autyzm.
Look at him.
Give me that thing! Ah!
Um. He's just chucking it at his head.
Ah! Jesus Christ! How dare you?
How dare you?
Where the fuck you at? Oh my god.
Chodź tu zobacz, czy ja jestem w powietrzu.
Nie, chodzi, chodzisz po moście. Teraz...
U mnie nie było, u mnie nie było żadnego mostu, ja byłem cały czas w powietrzu.
Się wjebał do wody.
Obejrzałeś już to, czy oglądamy razem? No to oglądam... O kurwa, no przekąski najlepsze, najważniejsze.
No bo jeszcze sąsiedzi nas nie znają.
Dobra, i tak.
The, the plane goes fast and they drop the bomb and they got the flare.
The flare.
The flare. And you remember the chef and the
Guys, guys, the mission not this.
Wow, yeah, very funny.
Guys, this plane did the electronic warfare, dude. They did jammed all the Russia radar.
This is what happens when you go from eating lead paint to eating microplastics.
Dziewięć.
Makaron
Kurwa mać.
konserwatywa sto gramów dżem malinowy koncentrat napoju herbacianego smaku owoców leśnych.
Patukhan pięć złotych. Ambatu fucking mad. Bramy pięć złotych. Hallackan batuka mam batuka amołsz tiesa u.
Kurwa sauna, jeszcze... Dzień dobry? Wypierdalać.
Dzień dobry. O!
Co?
Oh my god, you too.
Ze strzelbą.
A po co on niesie ten silnik?
Zaraz, Zaraz zobaczysz.
Strzelaj. O kurde.
Hallak nie trafił w silnik.
No ale nie mówicie, w, w łeb go traf... strzeliłem.
Chodzi o to, że jak się mu strzeli w silnik, to on eksploduje cały.
Aha.
A teraz wybuchnie?
Powinien wybuchnąć.
Powinien. <laughs> Hallak na nim stoi.
Odsuńcie się.
Ale Kelvina zabiłem.
Kevin Klein musi przeżyć.
Oj, oj, oj.
O kurde.
Aż drzewo ścięło.
Kelvin zrobił dwa front flipy.
Kurde, Kevin, gdzie jesteś?
Ja się poświęcę.
Ej, patrzcie na Smigola, co on robi?
On zbugowany coś.
No ładnie, ładnie.
Taki... O Boże. I on taką chałupę wybudował tymi ręcymi.
Rozciągam się, dobrze?
No.
Jak ty bez tych rąk kopiesz, to ja nie wiem, naprawdę.
To odwrotnie się szpadel trzyma.
Jeszcze czy nie?
Tutaj, gdzie ja teraz stoję, o nie wiem, czy ty to widzisz.
A uderzcie w niego może.
W ogóle Smigolem to się trzeba opiekować chyba, bo on no...
Niedaleko urządzenia.
Co dalej mam takie ręce dziwne?
No przecież biegnę za tobą i we mnie celujesz, nie?
<laughs>
Częste bicie konia zmniejsza ryzyko prostaty? Hmm. No dobrze wiedzieć. No te modele nad tym by mogli popracować, wiecie?
O.
Pięknie.
Ale to byłem daleko od niego.
O.
Ło.
O.
O kurka!
Czego, kurwa? Nie da się, nie da się rozłączać.
O Jezu, nie, dobra, wypierdalałem.